To będzie mecz, na który czekali kibice obu drużyn. Prawdziwe starcie tytanów. Witamy Państwa serdecznie przed dzisiejszym spotkaniem, które wraz z Państwem zgromadzonymi przed telewizorami obejrzymy wspólnie. A mecz komentują dla Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Nasza Ekstraklasa ma swój niezaprzeczalny urok i koloryt, więc zapraszamy. Ten mecz z pewnością dostarczy nam wielu niezapomnianych emocji. Zapraszamy.
Naprawdę spodziewam się sporo po dzisiejszym spotkaniu. Myślę, że to może być mecz, o którym będzie się potem mówiło.
A taką jedenastką zagrają dziś gospodarze. Może teraz się wbić w tę przestrzeń na skrzydle. No tak, ładnie, ale czasami obrona jest po prostu nie do przejścia. Goście wystąpią w tym meczu w następującym składzie. Stal Mielec w ofensywie. Może być ciekawie. Chyba zbyt czytelne to dośrodkowanie. Przejmuje piłkę przeciwna ekipa. Cóż, w zamierzeniach miało być precyzyjne uderzenie i piłka w siatce, ale źle poszło chyba wszystko, co mogło pójść.
Tak, próba efektownego wkręcenia piłki do bramki, ale ostatecznie spore pudło i niewykorzystana szansa.
Traci piłkę Stal Mielec. Nie ma o czym dyskutować. Faul. Sędzia odgwizduje przewinienie. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Korzyść. Sędzia. Teraz wspaniała okazja! I bramkarz górą. Mateusz Matras. Sędzia pozwala kontynuować tę akcję. Piłka dla drużyny przeciwnej. Rusza flanką, bo zrobił się tam teraz niezły korytarz. Sędzia to widzi, ale postanawia puścić grę. Kolejny faul i tym razem przywileju nie będzie. Rzut wolny. Sędzia pokazuje żółtą kartkę za przewinienie z przedostatniej akcji.
Ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów. Odzyskują teraz piłkę. Teraz próba przeniesienia gry na drugą stronę. Zdobywa teraz piłkę dla swojej drużyny. Zobaczmy, powinien zostać za to upomniany żółtą kartką. Taki wślizg mógł skończyć się kontuzją rywala. Można się było tego spodziewać. Najpierw usłyszał upomnienie, a teraz zobaczył żółtą kartkę. Wszystko jasne jak słońce.
Sędzia wie, co robi, a zawodnik nie ma co się skarżyć, przecież nagrabił sobie już wcześniej.
Nieudane podanie i przechwyt. Matras. Udane wejście w przeciwnika. Tak, interweniował nieczysto. Przerwał akcję oczywistym faulem. Mamy rzut wolny. Mateusz Matras. Bardzo ładnie teraz w obronie. Znowu mogą konstruować akcję. Może teraz uderzyć. Piłka w siatce! Mamy pierwsze trafienie w tym spotkaniu.
Zachęcam Państwa do obejrzenia powtórki, którą teraz mamy na ekranach. Nawet w tym nieco zwolnionym tempie imponuje prędkość, z jaką piłka zmierzała w stronę bramki.
Otworzył nam się wynik. Jest jeden zero.
Gwizdek, czyli sędzia uznaje, że przepisy zostały przekroczone. Przenoszą teraz grę na drugą stronę boiska. Broni, ale piłka nadal w grze, wciąż groźnie. Nic z tej wrzutki nie będzie, dobre wybicie. Przechwyt, dobre zachowanie. Obrońca teraz ekspediuje piłkę byle dalej. Pomału zbliżamy się do przerwy. Coś już zobaczyliśmy i można chyba pokusić się o pierwsze podsumowania. Mnie podoba się dziś gra gospodarzy.
Tak, prowadzą jeden do zera, więc teoretycznie zespół może mieć poczucie dobrze spełnionego obowiązku. Tyle że taki wynik to żadna przewaga. Nawet jedna przypadkowo stracona bramka może zniweczyć cały dotychczasowy wysiłek drużyny. Muszą zachować koncentrację, a najlepiej coś jeszcze strzelić.
Nie, nie tym razem, ale coś czuję, że szybciej podwyższą ten wynik niż pozwolą na wyrównanie.
Mają inicjatywę, brakuje tylko celności.
Ciekawie rozwija się ten atak. Trochę schematu, trochę spontanicznej kreatywności. Oj, trochę przysnęła obrona. Groźna strata blisko własnej bramki. Udanie interweniuje bramkarz. Schodzi z piłką do środka boiska. Broni ten strzał, ale co dalej? Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry i zespoły kierują się do szatni. Już po zmianie strony i zaczynamy grę, proszę Państwa. Stal mądrze teraz korzysta z miejsca na flance. Teraz strzał z dystansu! No, dobra to była obrona.
Mamy uderzenie. Piłka trafia w poprzeczkę, ależ bramkarz ma szczęście.
Gol w tej sytuacji mógł dać dwubramkowe prowadzenie, a to już nie byle co. A tak to tu jeszcze może wydarzyć się wszystko.
Znakomite wejście, choć rywale mają wrzut z autu. Nie patyczkował się teraz z przeciwnikiem. Mateusz Matras. Ładny dribbling, zawodnik idzie dalej. Piłka posłana na dalszy słupek. Tyle, że piłka grana była w zasięgu rąk bramkarza. To on ją zgarnął. Matras. Robi się coraz groźniej. Czy trafi do siatki? Dobrze to broni bramkarz. Wyjaśniona sytuacja. To już ostatnie trzydzieści minut tego spotkania.
W ostatnim kwadransie drużyna miejscowa całkowicie zdominowała grę. Prowadzą jedną bramką, ale wciąż mają znacznie więcej z gry i jak tak dalej pójdzie, powiększą swą przewagę.
No i zaraz ponownie mogą zagrozić bramce rywali. Mierzone dośrodkowanie w pole karne. Teraz okazja przed nim. Gol, proszę Państwa, gol! Była jedna bramka przewagi, a teraz prowadzą już dwiema.
Na naszych ekranach jeszcze jedna powtórka. Trzeba pochwalić strzał, ale zdecydowanie zawiodła tutaj obrona. Piłkę należało wybić w bezpieczną strefę, a nie oddać rywalom niedaleko bramki. Wykorzystali ten błąd i szybko było już po herbacie.
Dobry teraz fragment Mielczan. Uwaga na tę akcję. Cóż za rozczarowanie. Akcja zapowiadała się naprawdę ciekawie, ale strata piłki przekreśliła wszystko. Uwaga, musi to wykorzystać. Mamy rzut rożny. Przechodzi do środka w kierunku bramki. Co za blok! Sędzia się nie waha i gwiżdże po tym zagraniu. Rzut karny.
Tym karnym może dać swojej drużynie prowadzenie trzy do zera. Tak jest! Trafiony, zatopiony. Pewne uderzenie z jedenastego metra. Piłka w siatce.
Piłka z jedenastu metrów zatrzepotała w bramce. Widzimy pasywność na linii bramkowej. Na pewno była nadzieja, że uda się łatwo schwytać piłkę.
Zostało dwadzieścia minut do końca tego meczu. Nierozważne zagranie. Strata. Jak rozprowadzi ten atak? Koledzy sygnalizują swe pozycje. Świetnie zapowiadała się ta akcja, naprawdę. Ale już jest tylko wspomnieniem. Dawid Simonowicz. Stefan Savić. I bramkarz bez trudu łapie tę wrzutkę. Dobry, sensowny atak Stali Mielec. Okazja może być groźnie. Co tu się dziś dzieje? Robią co chcą, mają cztery bramki przewagi.
Świetna praca przy tym podaniu. Dokładne dogranie wprost na nogę. Można to było rozwiązać na kilka sposobów, ale szybka analiza sytuacji pomogła podjąć decyzję. Uderza bardzo mocno i takiej bomby nie dało się po prostu obronić.
Łatwo teraz odjeżdża obrońcy. Bramkarz bez najmniejszych problemów. Prostopadłe zagranie piłki.
Pewna teraz interwencja w obronie po tej centrze. Obiecująco to wygląda. Warto się przyjrzeć. Nici z tej akcji. Aut dla drużyny przeciwnej. Jest dośrodkowanie. Świetnie. No i przecina tę centrę. Wybija. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Koniec! Górą drużyna gospodarzy. Mogą zejść z boiska z podniesionym czołem.
No, dziś w tym spotkaniu ligowym zespół zaprezentował się naprawdę wyśmienicie. Wygrywają wysoko i w pełni zasłużenie.
To były naprawdę dobre zawody. Widać, że odgrywa ważną rolę w drużynie.
Było widać, że jest dziś w dobrej dyspozycji, pomaga zespołowi i wspólnie sięgają po wygraną.